Dzień dobry, dzień dobry! A dzisiaj zagramy sobie w tego naszego Minecrafta. Tylko na innym świecie. Tak, łapeczka w górę jest. Subskrypcja jest, to dobrze. Mam trochę mało fajerwerek. Mogę ochękać. Pięknie, pięknie. Jesteśmy do portalu, tak? Dobrze. Mam nadzieję, że pięknie tu bez przeszkód wylądowanie będzie. Takie o, piękne. Ej, no to było to. Widzowie, ściółka z liści. Aha, to jest nowe paliwo do piecy, już zapomniałem, widzowie. To, to jest lepsze. Widzowie, kąpiel ciepła. Starczy. Widzowie, mam pomysł. Ripton. Lipton, Ripton. Pięknie. Pięknie, szybko rozwalę troszkę świata, zjemy sobie. Widzowie, nie czytałem waszych komentarzy, przepraszam, ale myślę, że mam za mało, że oczywiście, no, mógłbym, no nie mam, nie chcę mówić, że nie mam czasu, ale no mam czas troszkę. Widzowie, weźmiemy sobie teraz troszkę mniej rzeczy, ale za to netherite'owych. Ten hełm, no to w ogóle, kto pamięta o hełmie w Minecraft? No kto? Przecież hełm w Minecraft, no jest to, no ja przy wielkich walkach jest potrzebny, ale ważniejsze są o dużo, przyznajcie, że o dużo ważniejsze są te rzeczy. I sobie weźmiemy też fajerwerki sobie. Trzy staczki potrzebne. Dwa, trzy. Ja zawsze na każdą elytrę biorę trzy. Trzy staki, więc będzie pięknie. Przetrwanie i pięknie! Start! Ej, kiedy ja nie umiem latać? Już jest dobrze. Widzowie, to jest Najwyższy to. Chociaż no. Nie. Sobie. Będzie stas pionowy, rakieta, marsz, ten. Sobie. No. Dobrze, widzowie, jak wiem, jak to zrobić. Nie, to jest wyższe. Dużo wyższe. Widzowie, a wiecie, co to oznacza? Nie, nie no, jest noc. O! Dobra, widzowie. Nie! Widzowie, mam nadzieję, że to nie coś nie ma. Bo nie umiem, bo nie da się wystartować mieczem. O, magma, widzowie. Czajcie, aby wziąć magmę. No, ale magmy nie będziemy brać, bo nam na razie, ale na razie nie. Tylko na razie. Później wrócimy tu. Ale najpierw sobie, no chodźmy do naszego domu, lecimy. Widzowie, zobaczcie. I giniemy pięknie to było. Widzowie, to było piękne. To, to jest najszybszy sposób, widzowie, żeby się przespać. Przyznajcie, że od razu pojawia się przy rzece. Możesz iść do łóżka, tylko szkoda, że widzowie nie. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. To mamy wszystko. Jeszcze elytra. Ej, jeszcze kilo, no nie. Dobrze, widzowie, no nie chcę tego zbierać, ja tego nie lubię. Widzowie, spalimy to. Widzowie, ja muszę sobie zrobić ten... O, no widzowie, najpierw na pewno to, potem to, potem to, potem to, potem to, potem to, potem to i lecimy sobie spalić te dziwne rzeczy. Ej! No, szkoda, że ta lawa jest tak daleko. Myślę, że aż trzy fajerwerki są na cztery.
Rakieta ląduje pięknie na samym daszku. Sobie misja skopać to. O! I mamy złok. Tablo. O! Oj! Źle czy była tu płytka? Aj, no. Szkoda. Nie. To, to i to idzie w kimano do lawy. Widzowie, zobaczcie. Widzowie, koledzy mi mówili, że itemy nederytowe się nie palą. Ej, no! Ej, what? Jakbym chciał spalić nederytowe wam klaty, to wrzucę w lawie, widzowie. Hop. O, ale to było dobre. To, to, to było... No. Próba? Dobra, widzowie. O, dobra. O nie! Widzowie, co to miało być? Widzowie, nawet miejsca nie mamy. Nie. Widzowie, wiecie co? Ja sobie wezmę kreatywę na chwileczkę. Gdzie to? Ej, ja zapomniałem, widzowie. Dobra, a tam to było po drugiej stronie góry, widzowie. O, ul, widzowie, ja nie lubię pszczół, więc na kreatywie pyk, uhubeł i się zmył. Pięknie. To było, widzowie, mam nadzieję, że ten, no i temki nie wpadły do tej. Nie lubimy wody, jak nam przynosi szybciutko itemeczki. To, to, to było to nasze deska. Tu nie, no na pewno, widzowie, nie ma naszych rzeczy. Albo widzowie, wezmę sobie żelazne ciuszki, albo widzowie, będziemy mieć ten, będziemy mieć przetrwanie z takimi oto itemkami. Musimy przetrwać jeden minecraftowy dzień z takimi itemkami.
O, widzowie, o, dobra. Widzowie, myszka mi nie dałała, ale już dała. Trzy, cztery, start. Tak, widzowie. Jakby ja będę się tym ratował. O! Ej, co? A, dobra. Ej, ja nie wiedziałem, że... Ej, od kiedy tym się to strzela? Patrzcie, bo ja o tym się... Szybciej. Ale ja, no ja to... Pięknie. Ej, fajnie, że nie dostałem w ogóle tego damage'u. Ej, a wiecie, że ja zawsze mogę to sobie wziąć więcej z tego, z kreatywa. Jo. O P! O P, widzowie! Widzowie, my będziemy sobie tak ciągle. Tylko tu drzewa nasze. Te fajne, w sensie drzewa są fajne w prawdziwym świecie, ale nie w Minecraft. Pięknie. Weźmiemy sobie schabika i lecimy. Mam nadzieję, że to umiemy. Dobra, nie umiemy. Ej, dobra, coś w tym jest. Ej, no! Widzowie. Ja... Ej, ale to jest dobre nawet. Widzowie. Rzuciłem to drugi raz. Sobie po co się spinać i tracić czas, co? Mamy tego nieograniczone. Wiem, że będziecie mi mówili, czemu bierzesz wszystko z kreatywa? Bo chcę. Bo to jest mój świat kreatywowy, że wszystko tu musi być przepiękne. To wiem, musi być przepiękne. I pięknie. O, pyk, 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 magii. Meczyk, meczyk. Widzowie. Widzowie, za trzy minuty kończymy odcinek. Ej, czekajcie, ja to wezmę sobie więcej tego z kreatywa. No sobie wezmę tego dodatkowo jeszcze dwa, trzy staczki. No, trzy staczki i rzućmy to. To się z tym źle idzie. Ej, ale widzowie, czajcie to? Ja jakbym to rzucił?
X D, ale fajne. Sobie. Widzowie, zobaczcie, jakbym wziął to. Nie. Widzowie, zobaczcie. Widzowie, zobaczcie, jaki jestem słaby. Pyk. Pięknie, pyk. Pięknie, pyk. Widzowie, ja w tym to jestem potężny, totalnie. Ło, po, oj, oj, wychodzimy pięknie. Pyk. Pyk. Widzowie, wyszczelmy się. Nie, nie dostajemy. Ej, a jakbym ja tu sobie weszedł na fajny budynek. Tak? Gdzie jest najwyższy punkt? Tu sobie chwyć tym pięknie. Wejdź, nie ma... Ej! Czaicie? Ej, jak ja to... Ej, na, dostanę się na najwyższy punkt już. Tam nie dam rady jeszcze na... Ale... O, pół serduszka, nie, nie, nie. Ej, zamień sobie z Sona już jest lepiej. Sobie zobaczcie, ja to zrobiłem jak... Pyk. Pyk. Ej, to się da tak na tyle szybko i tak klikać. O, że... No, że zginiemy. No już mi chodziło. Do widzenia, widzowie, subujcie.